Witajcie serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie dostarczamy Wam najświeższe informacje o aktualnych promocjach i okazjach w Waszych ulubionych sklepach. Szukamy dla Was najlepszych ofert, abyście mogli zaoszczędzić czas i pieniądze podczas codziennych zakupów. Naszym celem jest dostarczanie Wam aktualnych i cennych informacji o nowościach w sklepach oraz promocjach, z których warto skorzystać. Codziennie przygotowujemy dla Was zestawienie najciekawszych ofert, abyście mogli łatwo znaleźć to, czego szukacie. W najnowszej ofercie znalazło się wiele atrakcyjnych promocji i okazji, które mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie i skorzystacie z tych promocji, które pozwalają Wam zaoszczędzić pieniądze. Tak więc życzę Wam udanych zakupów i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi ofertami i promocjami. Czekam również na Wasze opinie i komentarze. Wasze zaangażowanie jest dla mnie bardzo ważne. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia być może na zakupach.
Małe chwile między półkami, zapach świeżych planów w powietrzu gra. Uśmiech rośnie razem z listą, każdy wybór dziś szczęście nam da. W koszyku chowasz marzenia, wśród kolorów i smaków dnia. Zakupy jak w podróży bez celu, pełne ciepła, radości i gwiazd. Tkaniny miękkie, zapach kawy, wielkie małe skarby dnia codziennego. Znajdziesz tu nowy pomysł na siebie i kuchnię, i ogród pełen światła. W koszyku chowasz marzenia, wśród kolorów i smaków dnia. Zakupy jak w podróży bez celu, pełne ciepła, radości i gwiazd. Chwile tak lekkie, chwile tak twoje, przy każdej półce nowa opowieść. Za rogiem czeka świat w pastelach, gotowy na twój uśmiech dnia. W koszyku chowasz marzenia, wśród kolorów i smaków dnia. Zakupy jak w podróży bez celu, pełne ciepła, radości i gwiazd. W koszyku chowasz marzenia, wśród kolorów i smaków dnia. Zakupy jak w podróży bez celu, pełne ciepła, radości i gwiazd.